Witajcie, z tej strony CSGO News, tutaj macie w tle filmik, z którym 20 zł PaySafeCardem i kupiłem skrzynki w CaseDropie, także jeżeli chcecie też otworzyć sobie darmową skrzynkę na CaseDropie, to dostać darmowe 3 zł, wpiszcie 2 dużej K 19 w linku referencyjnym, no i wtedy dostaniecie właśnie te 3 zł. Pamiętajcie, żeby dać do niku swojego na Steamie casedrop.com.eu, wtedy dostajecie darmowe skrzynki codziennie, także się opłaca. No i zobaczcie, co trafiłem.